Siemanko, jestem Szymon i dzisiaj smutny filmik. Muszę skasować Amonga. O to chodzi. No nie. Zostawcie łapkę w górę, żeby, żeby nie skasował. No, no, muszę. Mama mi kazała. Na razie, do widzenia, papa. Witam was serdecznie bardzo. W dzisiaj będziemy odblokowywać a postać, nową postać Amber w Null's Brawlu.
Does anyone have a fire extinguisher?
Taką, to polecam zainstalować, tylko trzeba to pisać na, na Google. Jak zostawcie łapkę w górę, jak, jak ten kruk. Jak ten kruk. O, łapeczka w górę zostawiona. Jak tak, to zaczynamy. Okej, a więc na sam początek otwieramy Megaboxa. Może nam coś wypaść, czy nie? No może wypaść, ale tak rzadko. Nowe gadżety. O! Gadżet do Max. Widzicie? Nowy gadżet. O właśnie, właśnie. Siemanko znowu. Wid- widzicie? Je- świeci świecąca jedynka. O. To tylko był gadżet do Bea. A teraz nic. No szkoda. Dwie rzeczy? Dwie nowe rzeczy? Co się dzieje? Amber! Okej, odblokowałem właśnie Amber. Dwie rzeczy z Megaboxa i do, jeszcze Amber. Okej, będziemy ją testować. Okej, widzimy się za chwilę, bo kliknę tutaj upgrade. Okej, właśnie już jestem. I będzie, będę testować tą postać. W ogóle upgrade all brawlers wziąłem. Okej. No, według rzadkości. O, tak, od Shelly do Amber.
Haha, you got roasted.
Tak.
Yikes!
Pokażę wam, jaki, jaki gadżet ma Amber. Widzimy się za chwilę. O, właśnie już jestem na bitwie.
Haha!
Widzicie? Nawet klikam, a to... A nawet nie klikam, ale odliczam, a to w ogóle strzela, widzieliście o tym? Jeśli oglądaliście Brawlka, to polecam obejrzeć. Zobaczycie wtedy nowe skiny, co będzie nowego wszystko. I polecam grać. Polecam grać w Brawla. A już właśnie biorę te wszystkie skrzynki. A, już właśnie Dynamike.
This is lit!
To, to, Naprawdę dobra postać. Gadżet mi się przydatny. Za chwilę coś tam, no coś chyba schowałem nawet. O. A to właśnie to jest wasza ulubiona rzecz. Proszę bardzo, pali się kol. O. I co? Wygrałem. Fajnie. O, i to ama. Dobra. Bierzemy Spike'a może. A nie, ja chcę, ja to postać.
Ignite this!
No i co to jakiś... Właśnie wytestuję. Dobra. Wytestuję tą postać na... Na Gemgrabie? Okej. Właśnie już dwudziesta godzina. Jak coś, no to...
Muy caliente!
Do, no to dobrze, że właśnie dzisiaj jest... Którego tam dzisiaj było? trzydziestego pierwszego dzisiaj. A więc... A więc dzisiaj... No właśnie dzisiaj, jak coś, graj, grajcie w Null's Brawla.
Still on fire over now!
Zaraz wam pokażę klub. Ojej, w takiej rundzie tylko. Nie będę wam... Trochę... Cześć, cześć znowu. To trochę długo trwało, nawet powiem. Może bardzo długo. Yy, ile to minut? Dwie minuty chyba to trwało. A więc w ogóle, no nie wiem. Yy, pokażę wam klub. L, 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 O, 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 cztery O. Jest tam, yy, no, jak to mój, mój kolega Marek, mój przyjaciel. I no i, no nie wiem, ale warto wbijać. To będziecie na odcinku. To podajcie mój nick na YouTube, no, na YouTubie. Wpiszcie, wpiszcie go. Proszę. Okej. Ja się w ogóle żegnam i na razie.
Yeah!